Ależ ten czas szybko leci, co? Dopiero co rozpoczynaliśmy sezon zimowy LEC, a już za chwilę będziemy go kończyli.
Jeszcze jest czas. Jeszcze, kurwa, jest czas!
Przed nami ostatnie tygodnie rozgrywkowe i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku Pewniaczków Petera, czyli serii, w której przekonać się, jak stawiać, żeby dobrze rozpoznać zwycięzców LEC-a. Teraz już mam obiektywnie prawo tak mówić, ponieważ w zeszłym tygodniu, tak jak wspominałem, udało mi się trafić wyniki wszystkich meczów, a właściwie poprawnie wytypować zwycięzców z wynikami było różnie. Dzisiaj, co prawda, będzie nieco trudniej, bo powiedzmy sobie szczerze, te ostatnie gry z zeszłego tygodnia do wytypowania najtrudniejsze nie były, ale teraz to się zmienia, wchodzimy w naprawdę ekscytującą fazę, przegrani grają z przegranymi, wygrani grają z wygranymi, a więc jeden z najciekawszych tygodni LEC-a przed nami, a więc usiądźcie i posłuchajcie, co na ten temat mam wam do powiedzenia. A jak już tu jesteście, to przypominam: łapki, suby, dzwony, komentarze, będzie mi lepiej na sercu i wam też będzie łatwiej śledzić moje treści. Jutro też ukaże się Q&A z pytaniami, które zadaliście pod wczorajszym odcinkiem. Jeżeli ktoś jeszcze ma jakiś pomysł na to, żeby coś do mnie napisać, o coś się zapytać, no to macie dosłownie ostatnie kilka chwil, żeby zrobić to pod wczorajszym epizodem. A teraz przechodzimy już do rzeczy. Jakie mecze nas czekają, co jest w nich interesującego, kto wygra? Jedziemy. Nie będziemy szli kolejnością chronologiczną, chciałbym zacząć tutaj od jedynej serii, która będzie troszeczkę różniła się od wszystkich pozostałych w tym tygodniu, ponieważ będzie to pierwsza w tym roku Best of piątka w LEC-u i będzie to starcie G2 kontra Team BDS. I jest to zarazem najciekawszy mecz, jaki LEC ma nam do zaoferowania. To dwie bezwzględnie najlepsze drużyny w tym momencie sezonu i szczerze mówiąc, choć na papierze, widząc nazwę organizacji, no nie postawilibyśmy BDS-u koło G2 Esports, no to prawda jest taka, że w 2024 roku tak wygląda nasza esportowa rzeczywistość i obie te drużyny mają szansę na zwycięstwo w tym spotkaniu. A więc jaki wynik typuję? No cóż, o tym za chwilę. Najpierw pogadajmy o silnych i słabych stronach obydwu drużyn, co będzie istotne z perspektywy widzenia obu tych teamów, no i jak podejść do tego spotkania. Wydaje mi się, że to mecz o tyle ciekawy, że Team BDS nie jest drużyną, która znalazła się tutaj z przypadku. Bardzo często w programach na Gadają czy w trakcie castów LEC-a miałem okazję mówić wam o tym, że bardzo podoba mi się sposób, w jaki Team BDS draftuje. To są proste kompozycje, które trochę przypominają mi takie serie, które na TikToku znajdziemy. Są to serie odzieżowe. Zawsze stoi jakiś pan albo pani, chociaż zazwyczaj to jest pan i moda męska i mówi tak: jeżeli skompletujesz sobie cztery ładne koszule i cztery ładne marynarki i cztery spodnie w kolorach takich, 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 to niezależnie od połączenia zawsze skończysz z czymś dobrym. I mam wrażenie, że dokładnie tak jest z Teamem BDS. Każdy z tych zawodników ma kilka swoich wyraźnych komfortów i nieważne, w co byś strzelał, co byś banował, no to coś się prześlizgnie, no i będą w stanie oni to zagrać. A że są to metowe kompozycje i takie, które w aspektach indywidualnych pod kątem komfortu gracza na poszczególnym piku odpowiadają tym zawodnikom, to tworzy z BDS bardzo niebezpieczną drużynę. Myślę, że jeżeli w tym momencie zapytałbym was o to, jaka postać kojarzy wam się, dajmy na to, z Nukiem, albo z Ice'em, albo z Adamem, to błyskawicznie bylibyście w stanie mi wymienić kilka takich postaci. Nuke to oczywiście Azir, Neeko, Orianna, w przypadku Ice'a będzie to Varus, albo Ashka, albo Jhin, w przypadku Adama Olaf, Garen, K'Sante, tego będzie naprawdę sporo. Więc wydaje mi się, że podchodząc do tej serii G2 Esports musi odpowiedzieć sobie na jedno ważne pytanie. Jaka rola w kompozycji przeciwnika jest najważniejsza i w którą może warto przycelować banami i podebraniami ważnych postaci? Bo nie da się ukryć, G2 ma o wiele szersze champion poole, ci zawodnicy pokazali dużo więcej kreatywnych rozwiązań, nie zawsze tych wybitnie metowych, ale czasem właśnie tę metę kontestujących. No i trzeba przyznać, że w praktyce również potrafili wykonać swoje kompa, a to nie zawsze jest takie proste, jak obrazuje chociażby przykład teamu Heretics. Więc ja na tę serię patrzę w taki sposób, że Team BDS wyjdzie swoimi sprawdzonymi metodami, choć zakładam, że pewnie kilka rozwiązań awaryjnych mają jeszcze w swoim arsenale, aczkolwiek do tej pory nam ich nie pokazywali, a G2 będzie podchodziło z pozycji drużyny, która kontestuje, która próbuje wytrącić przeciwnika już draftowo z równowagi. I w mojej opinii najlepiej przycelować w alejkę środkową. Myślę, że Nuke jest pewnym sercem teamu BDS. To nie jest drużyna, która prowadzi jakieś wybitne early game'y, która kreuje sobie niesamowite leady. Wbrew pozorom, jeżeli spojrzymy sobie na to, jak wyglądają ich statystyki do 15 minuty, czy to drużynowo, czy to indywidualnie, wcale nie znajdziemy tam tak okazałych przewag, jakie mogłyby nam sugerować niesamowite wyniki teamowe tej formacji. I co nam to mówi? Otóż Team BDS wygrywa, kiedy mówimy o teamfightach, kiedy mówimy o skirmishach, kiedy mówimy o tych stałych elementach gry w midgame'ie bądź late game'ie. Wspomnieni Azir, Neeko czy Orianna to wszystko są postacie, które w gruncie rzeczy oferują ci podobne rzeczy. Względnie stabilną fazę liniową, bezpieczne skalowanie i świetne teamfight. Wydaje mi się, że na miejscu G2, gdybym grał z Blue Side'u, pewnie zbanowałbym dwie z tych postaci, trzecią podebrał, bo to też jest współdzielony champion plus Capsem, lub alternatywnie przyszykował jakąś kontrę na te postacie, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy w obecnym ujęciu mety coś takiego znajdziemy. Caps w tym sezonie pokazywał nam bardzo dużo rzeczy. Bywała LeBlanc pod AD, bywał ostatnio Hwei, który jest wybitny i to też myślę, że duży punkt zainteresowania dla teamu BDS. Grywał Azirem, grywał Akali, grywał dużo różnych rzeczy i myślę, że coś na pewno dla siebie znajdzie. Ale chyba najbardziej skuteczną metodą byłoby właśnie podebranie jakiejś właśnie Neeko albo Azira z rąk przeciwnika. Pytanie też, co z Corkim. Corki to jest postać, której Team BDS na przykład nie gra w ogóle, a w mecie jest bardzo prominentna. Oczywiście jako pewien antystrat na Corkiego mają Orianę, mają Azira, to są postacie, które dobrze czują się przeciwko temu wąsaczowi, ale może to będzie jakiś sposób, w jaki G2 będzie chciało rozpoczynać swoje drafty? No nie wiem, przekonamy się. W każdym razie podsumowując, no moim zdaniem skupianie się na innych alejkach jest trochę bez sensu, mid jest najważniejszy i wytrącenie Nuka poza tę strefę teamfightowych magów powinno być skuteczne, bo możliwe, że wtedy BDS nie będzie wiedziało, jak ma grać. Bo my wiemy, co zagra Ice z Labrowem. To będzie względnie silna postać w perspektywie rozgrywania alejki, sparowana z dosyć ofensywnym supportem. O wiele więcej mamy inicjatorów, czy takich hookerów jak Blitzcrank chociażby w arsenale Labrowa, dużo mniej enchanterów, których pokazuje Mikyx. Więc też od G2 Esports chciałbym zobaczyć agresywne zagranie pod bota. Do tej pory Ice i całe BDS nie miało żadnego praktycznie priorytetu na Luciana z Nami albo Luciana z Milio, a to coś, co pokazało nieźle wykonane G2 Esports. Co do Senny też Ice był niespecjalnie nią zainteresowany, więc hej, to też jakaś opcja dla G2, które na tej Sennie wyglądało świetnie w serii przeciwko Giant X. Co z Kalistą, co z Dravenem. No myślę, że matchupowo Hans ma tutaj o wiele więcej do pokazania i jestem ciekaw, na jaką opcję się zdecyduje. Jeżeli zaś chodzi o górną alejkę, ja mam tylko jedną prośbę do zawodników G2. Proszę, nie blindujmy K'Sante albo blindujmy go, wyłączając Dariusy, Gareny i tak dalej, bo my wiemy, że Adam to wyciągnie i wiemy, że potrafi tymi postaciami skierować.
I nie chciałbym też oglądać Zaka na topie, bo w kogo jak w kogo, ale w Adama granie Zaka w blinda wydaje się być naprawdę fatalnym pomysłem. Chyba najlepszym podejściem dla G2 byłoby sforsowanie Adama do first pickowania. Wiemy, że nie jest to już zawodnik ograniczony tylko swoimi gimmicki postaciami z solo kolejki, czyli wyżej wymienionym zestawem Gods, Garen, Olaf, Darius, Sett, tylko to zawodnik, który też nie boi się wziąć w swoje ręce postaci metowych, takich jak Rumble czy K'Sante, i one w jego rękach wyglądają coraz to lepiej. Ale chyba to wciąż lepsze niż to, żeby dostawał te swoje dziwaczne piki, na których ma dużo więcej ogrania niż wszyscy inni zawodnicy LEC-a razem wzięci. Więc na miejscu Broken Blade'a, okej, jeżeli chcesz grać Zaka, no to spoko, może przeciwko K'Sante to jest jakaś opcja, ale raczej w ciemno wolałbym tego nie widzieć. A więc finalnie uważam, że G2 Esports wygrywa to spotkanie, wygrywa je wynikiem 3-1, ale nie zdziwię się, jeżeli okaże się, że G2 ma troszeczkę inny read, może chce potestować różne rzeczy, może ich antystrat na BDS się nie sprawdzi, więc oczami wyobraźni widzę też BDS wygrywające, aczkolwiek chcę wierzyć jednak w to, że mamy pewnych weryfikatorów tego jednolitego i konsekwentnego stylu, który prezentuje Team BDS. Jeżeli nie G2, to chyba już po prostu nikt. No ja też osobiście nie lubię tych zawodników, więc nie życzę im najlepiej. Mam nadzieję, że G2 udźwignie ciężar tej mojej predykcji. Kolejne spotkanie, które jest przed nami w tym tygodniu, jest to seria Team Heretics kontra SK Gaming. Pogadamy teraz chwilę o Jankosie, pogadamy o tym, czy to w tym tygodniu zakończy się jego przygoda. I kurczę, wiecie, co jest najgorsze w tej serii? Że nieważne, kto wygra, będzie grał na Fnatic i Fnatic jest dużo lepsze zarówno niż Heretics, jak i SK, więc prawdopodobnie jak nie w tym, to w kolejnym starciu, w kolejnej BO trójce zakończył się marzenie Jankosa o Mistrzostwie Europy, ale nie uprzedzajmy faktów. Spójrzmy na ten matchup z chłodnej perspektywy. SK Gaming wyraźnie obniżyło loty. Po pierwszym wybitnym tygodniu dużo silnych stron tej ekipy zaczęło się zacierać. Isma zaczął wypadać o wiele gorzej, to był zawsze zawodnik, który lubił grać agresywnie, który lubił inwajdować, wspierał go w tym Nisqy, ale mam wrażenie, że pod kątem czysto indywidualnym Isma po prostu mocno się opuścił. Dużo nietrafionych wejść, nietrafione do końca timingi, kiedy powinien pokrywać swoje linie. Sporo było takich małych grzeszków w jego wykonaniu i myślę, że przeciwko Jankosowi to może nie ujść płazem. A wydaje mi się, że SK bardzo, bardzo potrzebuje mocnej synergii między midem a dżunglą, a bez tego trudno budować sukces, szczególnie w obecnej mecie. Więc skoro zacząłem o midzie, to o midzie pogadamy sobie dalej, bo to chyba najbardziej problematyczna rola dla heretyków. Bo to nie jest tak, że to formacja, która nie potrafi dla siebie sforsować pewnej przewagi. Bardzo często grają przez bota, to główny obszar ich zainteresowania, ale bardzo często niestety to nie wystarcza. I mam wrażenie, że to nie jest kwestia tego, że koncepcja jest zła. Mam wrażenie, że ona jest spójna przez większość tego sezonu, czyli weźmy dociskający botlane, pograjmy z Jankosem przez dolną alejkę, czasem Kaiser wskakuje na jakieś bardy, które mogą roamować po mapie i wspierać Perkza, tylko że no właśnie Perkowicz musi to wszystko wykończyć. W jego rękach często zostają puszczone takie wpływowe na grę postacie, które mają skierować, no tylko że niestety on tych gier nie kieruje i to jest duży kłopot. I w momencie, kiedy to nie występuje, a Wunder występuje jedynie w roli pewnego neutralizatora, grając często K'Sante czy Udyrem, no to niespecjalnie po pewnym czasie widzimy jakiś punkt zaczepienia dla G2 Esports, no bo powiedzmy mają rozpędzoną Kalistę albo Serafin w niezłym spocie, ale okazuje się, że te postacie same meczu nie skierują i to jest duży problem, kiedy nie dojeżdża Perkz. No i ja osobiście uważam Niskiego w tym momencie za dużo lepszego gracza niż Perkz, natomiast na to zestawienie musimy spojrzeć też przez pryzmat dżunglerów i ponieważ ja darzę Jankosa większym szacunkiem, myślę, że jest o wiele lepszym zawodnikiem niż Isma, no to może jestem w stanie zobaczyć oczami wyobraźni, że nieco więcej przy midzie grają zawodnicy Heretics, może jakieś fragi pod botem uda im się złapać, no bo często też tam dajwują i może w ten sposób Perkowicz będzie w stanie powrócić do dawnej formy. Nie chciałbym go na pewno widzieć na postaciach typu Playmaker. Nie chcę w jego rękach Akali, chyba nie chcę też do końca Neeko. Wolałbym, żeby grał czymś bezpiecznym. Chyba wolałbym go w roli Azira, wolałbym go w roli Corkiego, czyli bezpiecznego, teamfightowego narzędzia, które świetnie pokazuje, jak stosować team BDS. I trochę takim nukiem, wydaje mi się, musi stać się Perkz, jeżeli Heretics ma zacząć wygrywać. Jestem też ciekaw, w jaki sposób zaprezentuje się Irrelevant. W tej ostatniej serii zrzucony na trochę bardziej zadaniową rolę, a to chyba najstabilniejszy punkt całego SK i chciałbym, żeby w tej serii na Heretics, jeżeli SK marzy o zwycięstwie, dano mu trochę więcej zasobów. Pozwolić mu skanterpikować, wybrać jakiegoś Gnara, na którym jest świetny, zagrać trochę pod dominację swojej alejki, ale też, żeby był dobrym narzędziem teamfightowym i może dzięki temu uda im się zwyciężyć to spotkanie. Wunder nie jest zawodnikiem, który wystrzega się wszystkich błędów. Wydarzył się solo kill w kontrującym matchupie przeciwko Adamowi, kiedy grał Udyrem przeciwko Rumble'owi, więc wiemy, że pewne kłopoty się zdarzają. Potknąć może się tutaj raz jeszcze, ale czy tak się na pewno wydarzy, nie mam przekonania. No dla mnie ostateczny bet to powiedzmy 2-1 dla Heretics, ale to jest spotkanie typu 50 na 50. Wszystko spoczywa w dyspozycji Mida. Nie mam pojęcia, w jaki sposób przygotowały się obie te drużyny, co mają gotowego na tę serię, ale prawda jest taka, że to spotkanie chyba nie jest aż tak ważne, biorąc pod uwagę, że Fnatic czeka już w drabince przegranych. Kolejna BO3, czyli Mad Lions Koi kontra Giant X i raz jeszcze dosyć trudne spotkanie do wytypowania, bo mam wrażenie, że wszyscy czujemy pewien niedosyt po tym, co zostało nam pokazane na przestrzeni ostatniego tygodnia. Zarówno GX, jak i Mad Lions zagrało tylko dwie mapy i obie przegrali, więc tak naprawdę pula wiadomości, które są nam dostarczone przez te ekipy, nie jest za duża i w dużej mierze opieramy się o to, co wiedzieliśmy jeszcze na etapie fazy zasadniczej. No dobrze, czyli co konkretnie wiemy? Mad Lions to drużyna bardzo mocno oparta o to, co Elyoya i Alvaro będą w stanie zrobić w early game'ie. To są takie niezaprzeczalne, silne strony tej drużyny, także trzeba wskazać na teamfighty, które potrafią grać naprawdę dobrze, ale problemy robią się wtedy, kiedy przyglądamy się nieco bliżej solowym alejkom. Forma Myrwna i Freskowego mam wrażenie, że w ostatnim czasie jest po prostu spadkowa. Przeciwko Humanoidowi Freskowy zagrał naprawdę fatalne zawody i chyba były to jego najgorsze występy w LEC-u do tej pory. Zarówno ta Akali, jak i ten Ezreal nie zrobili kompletnie nic na przestrzeni dwóch map. No i to się po prostu musi zmienić, jeżeli Mad Lions marzy o zwycięstwie. Wierzę w to, że Myrwn będzie w stanie coś dziwnego wymyślić, to zawodnik niesłychanie kreatywny, pokazuje to notorycznie, więc do niego jestem trochę bardziej spokojny. Szczególnie, że gra na Odoamne W chyba nie najlepszym momencie swojej kariery, więc może nie zostanie jakoś tak wybitnie pokarany. To też pewna kwestia, która może być dla Freskowego zbawienna, że nie gra na ścisłą czołówkę Leca, nie gra na Capsa, nie gra na Humanoida, nie gra nawet na Vetheo, tylko gra na Jackisa, który okej, gra niezłego Azira, ale czy to jest jakiś wybitny laner? No chyba niespecjalnie. Więc wydaje mi się, że kiedy popatrzymy z perspektywy makro na tę serię, no to te słabe punkty Mad Lions nie wydają się być specjalnie kontrowane przez to, co ma do zaoferowania Giant X. Bo kiedy myślę o tym, co Giant X oferuje, to niewiele przychodzi mi do głowy. Czasem jest to niezła pierwsza czy druga ścieżka, którą dołoży Peach i jakieś solowe eliminacje. Czasem jest to niezła forma Ignara i Patricka, natomiast jeżeli to znowu będzie Ezreal Yuumi, no to ja nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens to dalej grać. Myślę, że na przestrzeni tej serii o wiele lepiej mogą wyjść atuty Mad Lions. Wydaje mi się, że zarówno na bocie, jak i na dżungli mogą mieć delikatną przewagę, a te mocne strony Giant Xu, czyli no co, też dolna alejka pewnie i może Peach gdzieś tam wcześniej, no nie wydaje mi się, żeby to jakoś mocno miało wybrzmieć. Stąd też mój bet to 2-0 dla Mad Lions i mam nadzieję, że finalnie tak to się właśnie zakończy. Nie będę wybiegał dwa kroki do przodu jakoś mocno, no bo nie wiem, kto zagra na Fnatic, kto zagra na Vitality, no bo na Fnatic zagra zwycięzca meczu Heretics kontra SK, na Vitality triumfator starcia GX kontra Mad Lions Koi, ale niezależnie od tego, kto będzie grał na Fnatic, czy będzie to Heretics, czy będzie to SK, stawiam na Fnatic i myślę, że wygrają 2-0. Natomiast w starciu Vitality z, no tutaj według mojego betu byłoby to Mad Lions, myślę, że również postawiłbym na Vitality, aczkolwiek nie z wielkim przekonaniem. Natomiast no tej analizy nie wliczam, powiedzmy, w te pewniaczki Petera, które wam oferuję, no bo nie wiem, jakie są te mecze, więc nie czuję się w pełni komfortowo z tym, żeby wam mówić, jak mielibyście to obstawiać. Tak więc podsumowując, moje przemyślenia i moje predykcje to G2 wygrywające 3-1 nad teamem BDS, SK przegrywające 1-2 z Team Heretics i Mad Lions, które z GX wygrywa 2-0. To tyle na dzisiaj, jutro oglądamy Leca, jutro też Q&A z rańca. Dobranoc Państwu, do usłyszenia jutro.